Autor nagrania jechał spokojnie, nie robiąc niczego, co mogłoby zakłócić ruch. Jednak kierowca jadący za nim najwyraźniej się spieszył, bo zaczął trąbić, wywierając presję na nagrywającego. Na nagraniu widzimy dwóch nierozsądnych kierowców, którzy najwyraźniej nie potrafili porozumieć się na drodze. W wyniku konfliktu zatrzymali swoje pojazdy na środku jezdni, blokując ruch, po czym wysiedli z aut i zaczęli się bić. Materiał pokazuje nieodpowiedzialne zachowanie kierowców, którzy w godzinach nocnych zdecydowali się na ryzykowne manewry na drodze. Mimo obecności podwójnej linii ciągłej oraz zakrętu, co jednoznacznie wskazuje na zakaz wyprzedzania, kierowcy postanowili agresywnie wyprzedzać innych uczestników ruchu. Z relacji autora nagrania wynika, że mężczyzna widoczny na filmie przechodził przez ulicę w niedozwolonym miejscu. Nagrywający, aby uniknąć potrącenia pieszego, zatrzymał pojazd. Niestety mężczyzna zachował się w sposób nieodpowiedzialny i agresywny. Rzucił się na maskę samochodu, a następnie rozbił przednią szybę pojazdu. Podczas tej podróży nagrywający był świadkiem niezwykłego i niebezpiecznego widowiska. Dwóch kierowców, najwyraźniej nie mogąc dojść do porozumienia na drodze, zatrzymało swoje pojazdy na środku jezdni, blokując ruch. Mężczyźni wyszli z samochodów, a ich kłótnia szybko przerodziła się w bójkę. Na nagraniu widzimy, jak nierozsądny kierowca zajechał drogę innemu uczestnikowi ruchu, najprawdopodobniej uszkadzając przy tym jego pojazd. Poszkodowany kierowca dogonił sprawcę. Wtedy z jego samochodu wysiadł pasażer, który w bardzo agresywny sposób podbiegł do auta kierowcy, który wykonał nieodpowiedzialny manewr. Gdy pasażer zaczął odchodzić od samochodu, kierowca, który wcześniej zajechał drogę, po raz kolejny wykazał się lekkomyślnością. Tym razem z premedytacją wjechał w samochód poszkodowanego, ponownie go uszkadzając. Kierowca Mercedesa najwyraźniej nie był zadowolony z zachowania samochodu jadącego przed nim, więc postanowił zatrzymać pojazd, wysiąść i podejść do kierowcy, by wyrazić swoje niezadowolenie. Rozmowa szybko przerodziła się w konflikt, a mężczyźni, wymieniając ostre słowa, zaczęli się bić. Ta agresywna wymiana ciosów nie tylko zablokowała ruch na drodze, ale również stwarzała poważne zagrożenie dla nich samych oraz innych uczestników ruchu. Kierowca pojazdu poprzedzającego autora nagrania po zmianie świateł z czerwonego na zielone potrzebował chwili, aby ruszyć. Autor nagrania nie uznał tego za problem, jednak kierowca, który jechał za nim, zaczął agresywnie używać sygnału dźwiękowego. Kierowca Skody wyprzedził nagrywającego, a następnie zajechał drogę kierowcy, który zaspał na światłach. Na nagraniu widzimy bardzo nietypową sytuację, gdzie kierowca Crossa z niewiadomego powodu podchodzi do samochodu jadącego przed nim i zaczyna się awanturować. Po chwili otwiera tylne drzwi pojazdu i wsiada do środka. Cała scena wyglądała dość specyficznie, a co ciekawe miała miejsce w trakcie oczekiwania na zielone światło, więc na szczęście nie spowodowała większych utrudnień w ruchu. Nagranie przedstawia sytuację, w której nagrywający, widząc nierozsądne zachowanie kierowcy poruszającego się samochodem po chodniku, postanowił użyć sygnału dźwiękowego. Ta reakcja wyraźnie zdenerwowała kierowcę, ponieważ zatrzymał swój pojazd na środku drogi i podszedł do nagrywającego, wywołując bardzo agresywną awanturę. Najbardziej zaskakujące w tej sytuacji jest to, że mimo oczywistego błędu, jaki popełnił kierowca, to on zaatakował nagrywającego, który jedynie upomniał go za nieodpowiedzialne zachowanie.
Podczas swojej podróży autor nagrania był świadkiem niecodziennej sytuacji. Dwaj kierowcy nagle zatrzymali swoje pojazdy, wysiedli z samochodów i zaczęli się bić. Co ciekawe, mężczyźni wyglądali na bardzo podobnych do siebie. W trakcie tego zajścia pasażerka jednego z pojazdów wysiadła i próbowała interweniować, starając się rozdzielić mężczyzn. Wideo ukazuje agresywnego mężczyznę, który z niewiadomych powodów zatrzymał swój pojazd na środku drogi, a następnie zaczął dewastować cudzy pojazd. Mężczyzna kopał oraz uderzał w samochód, a jak widać na nagraniu zdążył wyrządzić sporo szkód. Na nagraniu widać, jak autor nagrania zmienia pas z lewego na prawy. Z relacji autora wynika, że kierowca Mercedesa zaczął uporczywie mrugać światłami, a gdy zrównał się z jego pojazdem, próbował zepchnąć go z pasa. Kiedy jednak nie osiągnął swojego celu, zajechał drogę nagrywającemu i gwałtownie zahamował, stwarzając poważne zagrożenie na drodze. Nagranie z kamery pokazuje niebezpieczną sytuację, w której agresywny mężczyzna z maczetą podbiega do jednego z samochodów stojących na stacji paliw i zaczyna w niego uderzać. Po tym incydencie kierowca samochodu potrącił mężczyznę. Wideo ukazuje nieprzyjemną sytuację, gdzie widać, jak mężczyzna idący przez przejście dla pieszych popchnął kobietę, która również znajdowała się na pasach. Choć nie do końca wiadomo, co było przyczyną tego zdarzenia, sytuacja wydaje się być bardzo niekomfortowa i nieprzyjemna. Nikt raczej nie chciałby znaleźć się w takiej sytuacji i zostać popchnięty przez obcego człowieka. Nie wiadomo, co wcześniej zrobił nagrywający, ale na nagraniu widzimy, jak samochód jadący przed nim nagle zatrzymuje się na środku drogi. Z pojazdu wysiada kierowca, który podchodzi do auta nagrywającego, otwiera jego drzwi i zaczyna się z nim kłócić. W międzyczasie kobieta siedząca w samochodzie agresora wychyla się z telefonem i rejestruje całe zdarzenie. Pod koniec nagrania sytuacja eskaluje, gdy agresywny mężczyzna uderza nagrywającego. Nagrywający uwiecznił niecodzienną sytuację, gdzie dwóch kierowców zatrzymało swoje pojazdy na ulicy i zaczęło się bić. Co ciekawe, pozostawili swoje samochody na jezdni, co spowodowało, że inni uczestnicy ruchu, w tym nagrywający, musieli omijać te auta mimo obecności linii ciągłej. Nagrywający spokojnie jechał drogą, gdy jeden z kierowców zaczął celowo utrudniać mu jazdę, co jakiś czas gwałtownie hamując przed jego samochodem. Na światłach mężczyzna się zatrzymał, wysiadł ze swojego pojazdu i podszedł do autora nagrania. Po chwili rozmowy można było odnieść wrażenie, że jego agresja wynikała z uprzedzeń dotyczących narodowości nagrywającego. Na nagraniu widać, jak jeden z kierowców wysiadł ze swojego pojazdu i podszedł do autora nagrania. Nie wiadomo dokładnie, o co chodziło, ale słychać, jak nagrywający prowokuje mężczyznę słownie. Nie wiadomo, co wydarzyło się wcześniej, ale widać, jak jeden z kierowców zatrzymuje swój pojazd, blokując ruch, a następnie zaczyna bić się z mężczyzną jadącym na rowerze. Nagrywający, starając się zareagować na niebezpieczną sytuację, zaczyna używać sygnału dźwiękowego. Niestety środek ulicy to zdecydowanie nie miejsce na takie konfrontacje. Dwóch lekkomyślnych kierowców postanowiło zatrzymać swoje pojazdy tuż przed sygnalizatorem świetlnym, a następnie wysiedli i zaczęli się bić na poboczu. Takie zachowanie było nie tylko nieodpowiedzialne, ale także stwarzało poważne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Czasami naprawdę lepiej jest odpuścić i nie pozwolić, by emocje wzięły górę.
Nagrywający ruszył, gdy światło na sygnalizatorze zmieniło się dla niego na zielone. W tym samym momencie dwóch mężczyzn postanowiło przejść przez pasy, mimo że mieli czerwone światło. Dodatkowo zaczęli wymachiwać agresywnie rękami w stronę nagrywającego, który miał pierwszeństwo przejazdu. Na nagraniu widać, jak jeden z mężczyzn stojących na chodniku popiera manewr kierowcy, który jechał po chodniku, podczas gdy drugi mężczyzna zdecydowanie się z nim nie zgadzał. W rezultacie podszedł do samochodu i go kopnął. Ta reakcja wywołała silne oburzenie u mężczyzny, który wcześniej popierał ten manewr, co doprowadziło do przepychanki. Autor nagrania zatrzymał się, aby przepuścić pieszego, który przechodził przez jezdnię w miejscu, w którym nie było przejścia dla pieszych. Możliwe, że nagrywający chciał po prostu uniknąć potencjalnego potrącenia. Niestety, kierowca jadący za nim nie zaakceptował tej sytuacji, zaczął zajeżdżać mu drogę i gwałtownie hamować. Warto również zauważyć, że prowadzący wyprzedzał nagrywającego mimo obecności podwójnej linii ciągłej. Autor nagrania nie zachował się do końca prawidłowo, ponieważ zajechał drogę kierowcy motocykla. Chwilę później kolega motocyklisty, widząc to, zszedł ze swojego pojazdu i zaczął robić awanturę. Nagrywający starał się unikać konfrontacji, ale kierowca motocykla był bardzo agresywny. W trakcie tego napięcia nagrywający postanowił odjechać, jednak przypadkowo stuknął w motor mężczyzny. Po tym incydencie do kłótni dołączył również drugi motocyklista. Wideo przedstawia specyficzną sytuację, w której kierowca czarnego samochodu zatrzymuje się przed przejściem dla pieszych, umożliwiając mężczyźnie spokojne przejście przez pasy. Nie wiadomo, co dokładnie miało miejsce między mężczyznami, ale widać, jak kierowca nagle rusza z miejsca, niemal potrącając pieszego. Po chwili sytuacja eskaluje i dochodzi do kłótni pomiędzy oboma mężczyznami. Materiał przedstawia kłótnię dwóch osób, w której jedna z nich, kobieta na hulajnodze, jeździła po chodniku, co jest zgodne z przepisami prawa. Druga osoba w sposób agresywny próbowała jej przekazać, że nie powinna tego robić, choć nie miała racji. Nagranie ukazuje nieostrożne zachowanie kierowcy czerwonego samochodu, który mimo że rowerzyści mieli zielone światło i mogli legalnie przejechać przez przejście dla rowerów, nie przepuścił jednego z nich. Co więcej, kierowca zaczął wykonywać agresywne gesty, sugerując, że to rowerzysta był w błędzie, choć w rzeczywistości to rowerzysta miał pierwszeństwo. Na nagraniu widać, jak nieodpowiedzialny rowerzysta postanawia przejechać przez przejście dla pieszych na rowerze, mimo że zgodnie z przepisami powinien z niego zejść i przeprowadzić go przez jezdnię. Nagrywający, prawdopodobnie chcąc zwrócić mu uwagę, użył sygnału dźwiękowego. Mężczyźnie najwyraźniej nie spodobała się ta reakcja, więc zaczął atakować pojazd autora nagrania.